Jaki znowu baran?
Sygnał.
No Piotruś pan, no.
Zapraszam do wspólnego udziału naszych słuchaczy i tutaj nas obecnych, Joanny również, która będzie realizowała dalej program.
Pan prezes Fundacji Duck Hunt, no.
A nasze spotkanie z
Tutaj tak no, pośliznął na
Hmm.
solenizantami, jubilatami rozpoczniemy od takiej myśli.
śniegu, upadł, walnął durny łbem.
Gdy będziemy gotowi przyjąć niespodzianie, jakim, niespodziankę, jaką niesie nas los,
No. No widocznie na tyle, że na wszelki wypadek wolał pojechać wcześniej.
No jest ślisko, no to wiadomo, że jest
tylko wtedy uda nam się uważać za wielkim
No tak, ale
zima, no to co?
cudem jest życie.
słuchaj, no.
Ale dlaczego baran?
Stąd postarajmy się, aby każdy dzień był najpiękniejszy w całym naszym życiu.
Dlaczego wy moherowi się ob obrażacie? Mareczek też wyzywa od baranów, a sam jest baranem, bo do nikogo nie należy.
Do dedykacji dla naszych jubilatów i dzisiejszych solenizantów Antoniego i Jana
No tak, ale słuchaj.
Wszystko, tylko meble, tylko aby dostać, aby, aby brać, ani w Boga nie
oraz dla tych wszystkich, którym ten dzień właśnie jest szczególnie bliski sercu. Rozpoczynamy czas
Ale dobrze, no nie o to
wierzy, ani, ani uduchowienia żadnego nie ma.
numery telefonu
chodzi.
No to on sam jest baran i tak opieprza wszystkich po kolei.
do studia dla słuchaczy z Polski Północnej pięćdziesiąt sześć
No ale słuchaj,
Po co to
sześćset
czy to...
gadać?
pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć,
Słuchaj, czy... Mnie...
Bądźmy mili dla siebie.
dla słuchaczy z południa Polski pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy pięćdziesiąt sześć.
Chwileczkę, daj mi dokończyć. Mnie tylko chodzi o to, że powinien napisać es em es a.
Bezpłatne telefony w naszej
No coś się dzieje, nie ma cię,
No ale
rodzinie wyjmują
oddzwoń.
żebracy,
trzydzieści sześć
No
lecą, żebyś ty
sześćset sto,
a, a ten, że
dała,
pięćdziesiąt
on no,
to potem oni się nie odzywają i es em esów nie
trzydzieści sześć sześćset pięć, zagranica
no
tego, no.
czterdzieści osiem pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy
dobrze, no ale es em es a to każdy przeczyta. No, jest
No.
trzydzieści trzy i końcówka sześć.
symbol.
Ani ten Zalewski pedofil, ani ten
Znaczy coś się.
Rozpoczynamy nasze spotkanie piosenką w wykonaniu Ryszarda Mareczka Ciepłe Święta.
Mareczek tak samo, wiesz, jak po telefon, to by tu przyleciał chętnie.
No tak, pewnie jakbyś pomachał czymś.
Jeszcze tylko, tylko może jeszcze pomachaj tu talerze, że, że daj, to zaraz tu przyleci.
Daj, daj tam.
Tak. Ewka powiedziała, że wiesz, że jest zlew, że jest te trzy rzeczy, że jest klozet i wanna. Także wiesz, on już do niej tam pewnie dzwonił, bo ja powiedziałam, że to ja tego nie organizuję.
Ale przecież tak on ma w bloku. To po co mu to?
Ja mam inne trzy rzeczy. Od każdego ma po jakieś trzy rzeczy, ten Mareczek.
Tutaj przecież Mareczka nudny.
No.
Słuchaj, byłeś tam może?
A kto tu jest mądry? Wszyscy są głupi.